To są tereny do budowania marzenia.
Piękne tereny, to są nasze tereny. Naszych ojców, czy tam dziadków i tak dalej. I dalej się okazuje, proszę Państwa, że wy stoicie Państwo na stanowisku. Nie!
Pytam się, co się w gminie dzieje, że ja przychodzę, pytam się, czy mogę dostać zezwolenie, mówię od razu, klas nie, a drugi kupuje naprzeciw mnie działkę i w ciągu jednego roku dostaje działkę jako budowlaną i zezwolenie na budowę. Nie wiem, jak to się stało, ale stoi dom. Nie jeden, tylko tam już stoi kilka domów.
Ten się postawił, a ten nawet komórki on postawił. No ludzie, a to jest strasznie jakieś takie zagmatwane.
Ale proszę Państwa, no naprawdę, jako osoba prywatna bym miał takie same, tylko że my jesteśmy...
To jest nie do przyjęcia. To jest nie do przyjęcia.
Panie sekretarzu, co to teraz pan powiedział, to wychodzi z tego, że dzisiaj podpisując umowę z urbanistą, on może tam cuda wymyśleć i wam się to spodoba, tak?
Znaczy cuda, ja myślę, że nie, musi...
Bzdura po prostu taka, że po prostu pan nie powinien.
Znaczy to, widzi pan, no i tak, taka dyskusja to będzie bardzo jałowa, wie pan.
No proszę pana, no pan mówi, że na co mamy czas, proszę pana, na co?
Ma pan czas na to, żeby się wypowiedzieć. Będzie debata publiczna, naprawdę, bo nie wiem, próbujecie tutaj stworzyć jakiś obraz burmistrza, który blokuje rzeczy.
Proszę pana. Proszę pana, pan jest za krótko w urzędzie, żeby wiedzieć, o czym mówimy.
A pan może za długo już tą sprawę tak jątrzy i...
Proszę pana, 3 lata i nic.
Wie pan, pan podżega, no 31...
Naszą własność Ja podżegam?
Naszą własność jątrzy.
Co pan mi zarzuca?
Ale proszę pana, no jakby burmistrz mógł to zrobić, to by zrobił już dawno, ale ustawa o planowaniu nie pozwala zrobić czegoś wcześniej niż procedura cała jest zrobiona.
Proszę pana. Proszę pana, proszę pana. Czy pan słuchał, o czym rozmawiamy od początku zebrania? Panie burmistrzu, na jednym z ostatnich spotkań z mieszkańcami obiecał nam pan, że raz, że pan pomoże nam w tej sytuacji, jeżeli chodzi o te błonia zagórskie. Inna rzecz, obiecał nam pan, że spotka się pan z mieszkańcami jeszcze zanim urbaniści przystąpią do faktycznego projektowania, żeby omówić z nami założenia.
Proszę Państwa, odnośnie tego spotkania, na którym tu byliśmy z Panią Małgorzatą razem, z Panią kierownik Małgorzatą ostatnim razem, gdzie padła z moich ust te słowa odnośnie zaproszenia mieszkańców na to, żeby uczestniczyli w posiedzeniu tej komisji urbanistycznej. No niestety urbaniści nie wyrazili zgody na obecność mieszkańców, czy też przedstawicieli mieszkańców na posiedzeniu tej komisji, tylko mogli uczestniczyć w tym przewodniczący rady, tam chyba wtedy był pani Małgorzata, tak? To jeszcze był?
Tak, bo to jest komisja taka wewnętrzna, która opiniuje projekt planu, natomiast no, mieszkańcy będą mieli możliwość zapoznania się na
Tak. Także tutaj...
No chwileczkę, chwileczkę, mam pytanie. To znaczy się rysuje się projekt, gdzie powinni brać mieszkańcy, bynajmniej chociaż dwoje mieszkańców, którzy mają działki na terenie Błonia i dlaczego nie są dopuszczeni?
Znaczy, to jest tak, jak mówiła pani kierownik, komisja urbanistyczna.
Ale ja nie rozumiem, jak można robić zebranie, żeby rysować projekt Bez chociaż jednej osoby, która ma tam działkę na błoniu.
Bezpośrednio zainteresowanych.
Bezpośrednio zainteresowany. Nie, ja nie wyobrażam sobie.
Już Państwo czują.
To ja bym chciała panu postawić dom, a panu się ten dom by nie podobał. No coś tu jest nie tak.
Wiem, to już Pani mówię.
No.
Plan jest opracowany, cała zmiana studium jest opracowana i później jest włożona do wglądu publicznego. Tak jak tutaj Pani Małgorzata mówi.
Ale to jest przestawienie
Ale bardzo proszę.
Nie. Ale proszę Państwa, takie są procedury.
kolejności.
Komisja urbanistyczna.
Przepraszam, że przerwę, ale potem się robi odwołanie, traci się następne pieniądze, bo się robi wtedy sprostowanie tych wniosków wniesionych, które się przed założeniami nie uwzględniało, bo się ich w ogóle nie brało pod uwagę.
Nie uwzględniło, bo...
Tylko po.
Ewentualnie stawia się mieszkańców przed faktem dokonanym.
Tylko przed faktem dokonanym.
Bardzo proszę Państwa.
Urbanista to jest normalny projektant. Jeżeli wy jesteście inwestorem, płacicie za to, to nie może wam projektant, bo tak to trzeba sprowadzić, narzucać, że pan nie może zaprosić mieszkańców. Proszę nam takich rzeczy nie mówić.
Nie opowiadać.
Nie.
Proszę nam takich rzeczy nie mówić. Inna rzecz jest, szanowni państwo, taka, że no, mieliśmy się spotkać nie tyle z komisją urbanistyczną, tylko z panem, z projektantem, z żadną komisją i porozmawiać o założeniach. O to spotkanie nam chodziło i o tym spotkaniu rozmawialiśmy. Nikt nie prosił o spotkanie z komisją urbanistyczną.
W następnej kolejności komisja miała być.
Nie, to miało być... Nie, ja wiem, to miało być spotkanie tutaj.
W następnej kolejności.
Debata publiczna, gdzie były zaproszeni projektanci, tak?
Proszę.
Taka była odpowiedź.
No właśnie, taka była odpowiedź, była debata, bo to odpowiedź Pani przygotowała, tak? Do Państwa. Także takie było, ja mówię o stanowisku urbanistów, tak, dlatego ja chciałem zaprosić Państwa na spotkanie z urbanistami, którzy bezpośrednio biorą udział w pracach nad zmianą studium.
No, panie burmistrzu.
W tym momencie
Dokładnie.
I państwo mają oficjalne stanowisko, że oni sobie nie życzą nas do dyskusji, tak?
urbaniści, tak, oczywiście, na spotkaniu tym urbaniści, nawet był Pan Nieznański, to w tym momencie urbaniści
Nie ma takiej potrzeby.
Zostałem wypuszczony.
nie... Tak, został Pan wyproszony przez urbanistów, nie przeze
No.
Tak,
mnie.
Źle przez urbanistów.
tylko też na tym, przepraszam bardzo, tylko też na
Kto mnie widział?
To nie wiem.
tym samym spotkaniu pan właśnie projektant pytał się, dlaczego nie ma mieszkańców.
Ja...
Nie.
Tak, właśnie mamy też taką informację, że też było właśnie zapytanie, gdzie są przedstawiciele zainteresowani, którzy mogliby wnieść do dyskusji, czy w ogóle do tego planu jakieś wnioski.
No był taki post.
Naprawdę nie, jeżeli będą się Państwo trzymać tylko i wyłącznie przy...
Pan ze starostwa zwrócił się do nas, myśmy przewodniczący siedzieli, bo było kilku przewodniczących z Zagórza, i zapytał się, czy my jesteśmy mieszkańcami.
No,
W sumie to był... No. Ja prosiłam pana Nieznańskiego, prosiłam
Zdziwiony, zdziwiony.
No bo jestem w zarządzie, to dlatego.
tym bardziej, że jest zarządu osiedla, tego osiedla. Jak można było wyprosić członka zarządu osiedla, którego dotyczy plan?
Szałamkiewicza.
No.
Jeśli nie można zaprosić do projektowania tego planu zagospodarowania nas, mieszkańców zainteresowanych, to proszę mi powiedzieć, kto decyduje o tym, co tam będzie. Czy projektanci, czy gmina, czy burmistrz, nie wiem kto, nie?
Właściciele. Czy właściciele?
Pytam pana burmistrza i chcę konkretnej odpowiedzi. Co burmistrz tam planuje?
Bo my czekamy już ileś lat, mamy obiecanki i nic z tego nie wychodzi. Tutaj widzę, bo jeżdżę co tydzień, jestem tutaj u siebie na działce, co chwilę powstają nowe budowle. Nie ma planu. W tej chwili już jest nawieziony nowy materiał na nowe budowy.
Centrum.
Pytam się, na jakiej podstawie ten budynek teraz powstanie.
Jaki jest teren zalewowy,
Na jakiej podstawie ten budynek teraz powstanie, który już wozi materiał. Niech mi pan na to pytanie odpowie.
Ja chciałam tylko wyjaśnić jedną rzecz. Komisja to jest tak jak komisje Rady Miejskiej, że to są komisje zamknięte. Dopiero na sesji przewodniczący Rady może zapraszać dane osoby. To samo tutaj jest regulamin pracy komisji i w regulaminie jest wyraźnie napisane, że przewodniczący komisji, którym jest pan Ryszard Pytlowany, kierownik Biura Planowania Przestrzennego, zaprasza osoby, które uznaje, że na takim spotkaniu powinny być.
Proszę odpowiedzieć na moje pytanie. Z którego przepisu wynika, że pani dzisiaj ma zlecić opracowanie, że tam ma, na których obszarach są tereny zalewowe? Proszę mi wskazać artykuł, ustawę, wszystko. Proszę.
Proszę pana, ja nie będę operowała artykułami, bo to są powołane odpowiednie służby wojewody, regionalnego dyrektora ochrony środowiska. My jesteśmy organem, który ma tak jakby no, kontrolować prawidłowy przebieg procesu tworzenia studium.
Jeżeli chodzi o wodę dwustuletnią i w ogóle o zlecenie opracowania, to ono dotyczy tylko kawałeczka błoni.
Tendencyjnie.
Ono nie dotyczy już tam, gdzie mieszkają, przepraszam, nie będę mówił nazwiskami, ale tam, gdzie powstają teraz te nowe budynki, tam, gdzie my mieszkamy, no przepraszam bardzo, ja też w takim układzie chciałbym wiedzieć, czy woda dwustuletnia zaleje moje mieszkanie, mieszkam na drugim piętrze.
Zapytałam ją, jaka jest rzędność zalewowa. Odpowiedziała mi pani Osiadacz, że jeżeli wystąpimy do niej z takim pismem, odpisze nam, że 50 metrów od rzeki Osławy.
W takim układzie 50 metrów od koryta rzeki trzeba już zacząć burzyć budynek.
Ale one zostają te nowe? Proszę pani, ja mam 63 lata, tam wody nie widziałem w życiu. W życiu. Jak tam będzie woda, to pana burmistrza będzie widać komin. A kogo pan zaskarża, jak pana zalewa? No są piaski, są i straże i wszystko.
Ale tak powiem, że pan burmistrz nas słucha, ale głowę spuści i myśli o czymś innym.
Ale dziwne, że
nie patrzy na nas, absolutnie.
I ja będę za to rozliczany. Dlatego, proszę Państwa, jeżeli mam opracować i teraz w tym momencie mam opracować takie studium, zmianę w studium, to zrobię to zgodnie z prawem.
Właściciele są zdecydowani no, nawet sprowadzić panią Jaworowicz, interwencję, uwagę, bo po prostu no, to chodzi o to ludzkie traktowanie tych ludzi. To są ich ojcowizny. No, wydaje mi się, że po drugiej stronie jest trochę niżej i tam prędzej może zalać. Zresztą pamiętamy parę lat temu, bodajże w 2001 roku, zator na Osławie, gdzie właśnie druga strona była zalana. No nie można było do niektórych domów w ogóle dojść.
To taki trochę paradoks, bo po drugiej stronie rzeki mieszka obecny burmistrz.
Tak. I tam był przecież, ziemia była wożona Żeby tam podwyższyć mu brzeg.